Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. W tym tygodniu robimy czytanie na przedział dat pomiędzy dziesiątym a piętnastym czerwca, ale pamiętajcie, że daty w tarocie, jak i w ogóle czas w życiu jest względny i jeśli trafisz tutaj w innym terminie, to tylko pytanie, czy te energie, czy te karty z Tobą zarezonują, czy nie. Tylko tyle i aż tyle. Witam serdecznie bliźnięta, wagi i wodniki, zwłaszcza te słoneczne, zwłaszcza te bliźnięta, które mają w tym tygodniu urodzinki, najlepszego dla Was. Pamiętaj też, że możesz sobie obliczyć horoskop, jeśli tego jeszcze nie zrobiłaś, nie zrobiłeś, czyli wyznaczyć swój ascendent, znak ascendentalny, znak księżycowy i znak wenusowy i dla tych swoich Słońca, ascendentu, Księżyca i Wenus szukać czytań na moim kanale. Słoneczny to niektórzy mówią, że główny, niektórzy mówią, że drugi, niektórzy mówią, że ascendent ważniejszy, czyli to, jak nas inni ludzie widzą, księżyc, czyli nasze poglądy, ale też świat wewnętrzny, no i Wenus na sprawy miłosne. A tymczasem zaczynamy od bliźniąt. I tak jak w ubiegłym tygodniu, najpierw karty na e, trzy karty reprezentujące ten tydzień. Jedna będzie do środy, czyli poniedziałek, wtorek, środa, druga będzie czwartek, piątek, trzecia na sobotę i na niedzielę dla każdego bliźniaka, bliźniaczki. Później będą karty dla bliźniąt w relacji, a później dla bliźniąt nie w relacji. Ok. Bliźnięta, poniedziałek, wtorek, środa. Ciach. A, czwartek, piątek. Ciach. Sobota, niedziela. Super. Mocne. Poniedziałek, wtorek, środa. Ja troszeczkę tą świeczuszkę odsunę. Królowa monet, czyli mała cesarzowa. Żeby nie było tak różowo, no to taka troszeczkę niższa energia. Czwartek, piątek, piątka monet i sobota, niedziela, król buław, znowu bardzo wysoka energia. Bliźnięta, drogie bliźnięta. W karcie małej cesarzowej możemy tutaj dużo pracować i dbać o tą stronę materialną życia. Może być zachrzanik u kogoś w pracy, ale też zadowolenie z tego, jak nam w tej pracy idzie.
A po ciężkim dniu pracy warto zadbać o siebie, warto poświęcić zwłaszcza tej swojej ziemskiej powłoce, jak ja to mówię, troszeczkę czasu, może jakaś relaksująca kąpiel, może wiecie, w jakiejś soli wykąpanie się, jakieś zrelaksowanie się, nałożenie maseczki, czy jakaś pomada do brody u panów, czy coś, co sprawi, że się zrelaksujecie. Tutaj jest e, takie zadbanie o siebie. E, czwartek, piątek. Powrót być może po jakiejś infekcji do zdrowia albo wracanie dla zdrowia dla jakiegoś bliźniaka lub bliźniaczki, lub też nadzieja na poprawę w jakiejś sytuacji, gdzie w tej sytuacji na razie może być coś trudnego jeszcze do zrobienia czy do przepracowania, ale jest nadzieja, że tu będzie to miało przemijający charakter, czy to jakieś dolegliwości zdrowotne, czy ten temat, który wymaga zaadresowania. Natomiast sobota, niedziela w Królu Buław, no mamy energię bardzo y, taką romansową, energię mocy, sprawczości. Może ktoś będzie coś załatwiał w weekend, może ktoś będzie y, chciał spędzać ze swoją osobą, jeśli jesteś w relacji, czas. Może to będzie czas spędzony w alkowie, kto wie, ale to też jest zdrowe wytyczanie granic, to jest dbanie o siebie i o innych, wytyczanie granic zdrowych w relacjach, niedopuszczanie do siebie osób, które nam w jakiś sposób nie służą w relacjach, lub też dopuszczanie na odpowiednią odległość osób w zależności od tego, w jak blisko z daną osobą jesteśmy w relacji. Dobrze. Teraz bliźnięta w związkach. Co dla bliźniąt w związkach na ten czas pomiędzy dziesiątym a piętnastym czerwca umownie? Bliźnięta w związkach. Co dla Was umownie? Dwie karty wyciągniemy. I bliźnięta pojedyncze. Ojej, rozsypały się karty. To jeszcze raz. Bliźnięta pojedyncze. Tak się zapatrzyłam w te karty dla bliźniąt w relacjach. Bliźnięta pojedyncze. O. I tu ciekawie, bardziej będzie o finansach. Bliźnięta w relacjach to może być energia Twoja albo Twojej osoby, bo zazwyczaj w kartach widzimy kogoś, kto jest szczególnie dla nas bliski. W siódemce kielichów jedna z osób w relacji może mieć jakieś uzależnienie, coś, co tę osobę ściąga w dół, coś, co sprawia, że żyje ta osoba w jakiejś dziwnej ułudzie lub też iluzji. Lub też ta osoba się zatraca w czymś, żeby być może ukoić jakiś ból psychiczny lub ból fizyczny, wiecie, ból bywa różnego rodzaju. Ktoś tutaj jest na takiej chmurce siedzi lub też ktoś myśli o jakichś poprzednich związkach, być może poprzednich partnerach, partnerkach.
I myśli o tym, a co by było, gdybym wtedy poszedł, był, zrobiła, poszła. Pamiętajcie, że no tego nie zrobiliśmy, więc już się prawdopodobnie nigdy nie dowiemy i nie ma to najmniejszego sensu. No ale czasami każdy lubi sobie, to jest taka melancholia jakaś w tej karcie. I to wskazówka, że jeśli na przykład coś takiego u siebie zaobserwujecie, jakieś takie, wiecie, za bardzo roz-, przekminianie rzeczy, czyli za dużo myślenie o czymś, być może, że to też w, w okolicach urodzin się coś takiego może pojawiać. O, nie mam już dwudziestu lat, co to będzie, jak to będzie. Wiecie, każda dekada ma swoje cienie i blaski, że tak się wyrażę. I ja na przykład nie, nie zawsze rozumiem osoby, które mówią, że och, gdybym był dwadzieścia lat młodszy na przykład, co by było? No nie wiem, czy by było to takie fajne, drugi raz przeżywać na przykład te rozterki wieku młodzieńczego. Tak ludzie czasami mówią, a nie do końca e, potrafią sobie wyobrazić, że na przykład przez te wszystkie e, takie, wiecie, jak dojrzewamy, te burze hormonalne mielibyśmy drugi raz przechodzić. No ja bym na przykład nie chciała, nie wiem jak wy. Jeśli masz dwadzieścia lat, to też możesz mieć jakieś nałogi. Natomiast dla osób w relacji tu też mogą być niestety nałogi. A w relacji jakaś nierównowaga w, w relacji, że na przykład w jakiejś sprawie, na przykład jedna osoba w relacji więcej zarabia w tej czwórce monet od drugiej, to dużo więcej. Może być jakaś ostra rozmowa na przykład o pieniądzach albo takie zamartwianie się o pieniądze. Za dużo tutaj jest tych pieniędzy, które gdzieś się tutaj w tej relacji być może bardziej zamanifestują w tym tygodniu. Natomiast bliźnięta pojedyncze mają króla monet i giermka mieczy. Zdaje się, że jakieś bliźniątko pojedyncze chciałoby sobie coś poprawić w kwestiach materialnych i dojść do tego poziomu króla monet, jeśli jeszcze nie jesteś na tym poziomie, czyli zrobić jakąś karierę zawodową, ale tutaj jest jakaś energia, która się otwiera w tym giermku mieczy. Być może je, pojawiają się jakieś szanse, coś może zasłyszałeś, zasłyszałeś, może jest jakaś okazja, może jest jakaś możliwość, ale możesz być jeszcze na to niegotowy, niegotowa, może trzeba się gdzieś doszkolić, gdzieś pójść, popytać, może skończyć jeszcze jakiś kurs zawodowy, może pójść do jakiejś uczelni, może zrobić jakieś studia, studia podyplomowe. Tu troszeczkę należałoby się przygotować lepiej do tej zmiany, obudować jakoś, żeby to nie było takie, wiecie, na łapu capu i ze słomianym zapałem, żebyśmy się jak najlepiej do tej zmiany ewentualnej zawodowej przygotowywać mogli. Dzięki bliźnięta.
Teraz wagi, drugi przedstawiciel żywiołu powietrza, bliźnięta waga wodnik, prawda? Wasz żywioł powietrza, czyli porozumiewanie się, komunikowanie się, umiejętność mówienia, oratorstwo, wasze mocne strony. Wagi, wagi poniedziałek, wtorek, środa, wagi czwartek, piątek i wagi sobota, niedziela. Co dla Was? Wagi do środy. Wypadła ósemka pucharów. Czwartek, piątek. Wagi. Eremita. Ciekawe. I sobota, niedziela. Okej. Powiedziałabym, że jakaś waga albo jakiś waga ma jakiś moment przystanięcia, zadumy. W ósemce kielichów ktoś chce coś rzucić, ktoś chce gdzieś wyjechać, spalić mosty ze sobą. Wskazówka jest taka, zanim wszystko rzucisz, upewnij się, czy tam po drugiej stronie tej rzeki jest trawa tak zielona, jak tobie się dzisiaj wydaje. Zanim weźmiesz ten kij wędrowny i pójdziesz w dalszą drogę, upewnij się, że ta zmiana, którą być może planujesz, ma jakieś solidne podstawy. I to do środy. Albo po prostu jakieś przemęczenie, przepracowanie, za dużo się dzieje i po prostu mamy wszystkiego dość. Czwartek, piątek, eremita. Być może jest jakaś pauza, włączenie, jakiś przestój, może spokojniej jest w pracy u kogoś. Może ktoś y, wyjeżdża gdzieś, albo nie jest w pracy w tych dniach, albo jest trochę spokojniej w eremicie. Okej. A w weekend, sobota, niedziela, mamy cieszenie się w tej karcie singla w dziewiątce monet. Z tego, co do tej pory nam się udało wypracować, co nam się udało zdobyć. Może jakaś waga albo jakaś waga uda się na jakieś zakupy, bo tutaj mamy no tak bardzo strojnie ubraną niewiastę. Więc ktoś może chcieć skonsumować w, w sposób oczywiście nie do końca, nie zawsze dosłowny, ale też może pójść sobie coś dobrego zjeść, pójść sobie coś dobrego kupić. Tu jest trochę taka chęć nagrodzenia samej samego siebie za to, żeśmy ciężko harowali czy harowały, tak bym powiedziała, dla wag. Teraz wagi w relacji, co dla Was na ten tydzień pomiędzy dziesiątym a piętnastym czerwca wagi, wagi w relacji, a później wagi single lub takie wagi, które mają kogoś dopiero na oku albo są na bardzo początkowym etapie w swojej relacji. Wagi w relacji takiej dłuższej, hu, hu, słychać było ten dźwięk, wypadła as buław. Wagi w relacji. Zwyżka w relacji na razie mi się pokazuje. I druga karta, super. Szóstka kielichów, za chwilkę opowiem. Teraz wagi nie w relacji.
Dziewiątka mieczy, nie tak różowo, ale też po coś. Ojej, nie, za dużo. I waga nie w relacji. Okej, znosząca energia, cięższa energia, dobra. Waga w relacji ma wzrost temperatury w relacji, ma chęć robienia różnych rzeczy ze swoją osobą w sposób namiętny i pełen pasji. Co Wam tylko do głowy przychodzi, to można z tą swoją osobą robić. Natomiast to jest też taka sprawczość, chęć e, działania. E, tutaj mamy kwitnące listki i takie płonące wręcz ogniki z drugiej strony tej buławy. Ta ręka tę buławę schwyci, ta ręka pójdzie i będzie działać. I cała reszta razem z tą ręką. Natomiast waga ma się być może w tym tygodniu nie przepracowywać, bo tutaj mamy bardzo dużo takiej energii, która może być spalająca wręcz, że takie tyranie aż do, wiecie, do, mm, aż nam pot po plecach, nie tylko plecach płynie, bym powiedziała. Natomiast tutaj mamy w szóstce kielichów taką energię upraszczania istniejących problemów, wracania gdzieś myślami do krainy dzieciństwa, może spędzania czasu z jakimiś młodszymi e, pociechami, jeśli macie swoje, jeśli nie, to z jakimiś dziećmi, albo energia takiego dziecka, które chce się cieszyć, które chce robić może po godzinach jakieś rzeczy typu, jak te dzieciaczki to układają bukiety w wazonach, to może pielęgnować jakieś hobby, po to, żeby właśnie tak nie wypalać w tym, co robicie zawodowo, to może coś gdzieś na boczku jeszcze wieczorami czy popołudniami, jakieś hobby. Są też tu takie surowe zabudowania, czyli może jakiś wypadzik na działeczkę, jeśli ktoś ma jakąś działeczkę, czy to pod miastem, czy jeśli nie mieszkasz w mieście, to mogą być jakieś prace ogrodowe, coś, co nas relaksuje, coś, co może nie jest do końca związane z zarabianiem pieniędzy, ale coś, co jest y, sprawiające nam ogromną frajdę. I to by były wagi w relacjach. Natomiast wagi nie w relacjach mają dziewiątkę mieczy i słoneczko. Wagi nie w relacjach mają sobie za dnia próbować porządkować w głowie tematy, po to, żeby im ta energia w nocy nie wracała, bo ciało człowieka jest tak mądrze skonstruowane. Z naszej perspektywy może nie wydawać się to do końca mądre, że gorzej śpimy, jak mamy coś niezałatwionego. Nasze ciało po prostu sygnał wysyła i nas wybudza z jakiegoś ciężkiego snu, bo ktoś nie przegadał za dnia, bo ktoś nie przemyślał za dnia, tylko gdzieś przez sen cały czas jest jakieś przekminianie. I tu jest właśnie wskazówka, co z tym zrobić, żeby to jakoś zaadresować, żeby jakoś wyjść temu naprzeciw. No i zadbać o hi-, o higienę snu. Nie za ciepło, nie za zimno w sypialni. Nie przejadamy się przed snem.
Staramy się regularnie jeść, no takie wiecie, pobożne życzenia, ale próbować zawsze warto. I wtedy będzie słoneczko, a słoneczko to jest energia, którą łapiemy, jak wystawiamy na przykład buzię do słońca. Jak łapiemy takie pierwsze ciepłe promienie słoneczka. Niektóre wagi pojedyncze mogą albo planować urlop, albo udać się na urlop po jakimś cięższym czasie, gdzie potrzebują po prostu jakiegoś wytchnienia. Ale słoneczko to też jest taka energia wiatru pod skrzydła, czyli że dmucha nam ktoś w żagiel i zaczynamy płynąć w dobrą stronę w jakimś temacie. Więc tu, jeśli waga te tematy jakieś porozwikuje, jakieś supełki, to być może to słoneczko zaświeci w tych sprawach, w których zaświecić powinno i tam, gdzie jest to oczywiście w wadze pisane. Dzięki. Teraz wodniki. Wodniki, czyli trzeci przedstawiciel żywiołu powietrza po bliźniętach, wagach. I teraz wodniki. Wodniki, co tam dla Was od poniedziałku? Kiedy to nagrywam, mamy poniedziałkowy wieczór. Dziesiątka monet mi się przewinęła, czyli myślenie o takiej pełni i materialnej, i rodzinnej. Ciekawe, może jakiś wodnik tak myśli, ale nie wypadła. Od poniedziałku do środy. Co dla wodnika? Super, giermek buław. Czwartek, piątek dla wodnika lub wodniczki. Eremita. To samo było, zdaje się, u wagi. I sobota, niedziela u wodnika. Karta świata. Dobrze. Do środy, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Wodniki. Początek tygodnia może być w energii mm, chęci e, rozpoczynania czegoś nowego, z nową energią, z nową werwą, z taką, wiecie, buławową energią, czyli z taką emocją, namiętnością, pasją, chęcią zgłębienia wiedzy. Bardzo mi ta energia zresztą też do wodników pasuje, bo raczej jesteście takie osobnikami, tak samo jak i bliźnięta i wagi, takimi bardzo, bardzo przez te umiejętności właśnie takie komunikacyjne, takimi bardzo ciekawymi wydaje się życia. Chociaż tak można pewnie o każdym powiedzieć, jak kogoś znamy i wiemy, ale jesteście znane z tych takich retorycznych umiejętności. Więc tu mamy osobę, która chce coś zgłębiać, która chce się czegoś dowiedzieć, która chce pogłębić swoją wiedzę. Ktoś być może też planować wyjazd wakacyjny, no bo to już powoli ten sezon zaczynamy, ale tu mamy kogoś, kto jest na początkowym etapie być może rozwijania się w jakąś inną stronę niż teraz, albo y, właśnie takiego kminienia, jak gdzieś pogłębić swoją wiedzę w jakimś temacie.
I tu może się dużo dziać do środy. W czwartek, piątek jest wyciszenie w eremicie, jest takie włączenie trochę pauzy, może troszkę mniej pracy. Jest potrzeba takiego, wiecie, zgaszenia tej latarni na chwilę, tych wyciszenia w myślach, po to, żeby ten eremita na szczy-, stojący na szczycie góry w ogóle zerwie, zdejmie za chwilę z nieboskłonu gwiazdę i on odpali tę latarnię. Ale na razie latarnia jest pu-, jest pusta, jest ciemna, jest, jest zaciemnione tutaj wszystko. Czyli ktoś potrzebuje się nad czymś być może głębiej zastanowić, zanim podejmie jakieś kroki. A w karcie świata jest coś, jakaś energia kończąca. Jest zamykający się jakiś czas, być może w życiu jakiegoś wodnika, po to, żeby mógł wodnik wejść w nowy etap w swoim życiu. Co ciekawe, my jesteśmy w takim roku, który jest w ogóle dla nas wszystkich, jest taki rok kończący, i w, czyli w energii dziewiątki. I od września już będziemy zaczynać nowy rok numerologiczny w energii jedynki, czyli rozpoc-, rozpoczynający kolejny, e, dziewięcioletni cykl życia. Taki no, znaczący to będzie, przełomowy będzie wrzesień. I u wodnika to się może już jakoś ten, ten, ten moment, kiedy coś się kończy, może jakby coraz bardziej, e, zmierzać ku finałowi, czyli że będzie, czujecie, że c-, pewien etap się domyka w waszym życiu po to, żeby mogło się zrobić miejsce na coś nowego. I jakiś może być przejaw tego w tym tygodniu. A jaki, to już sami same zobaczycie. Teraz wodniki w relacji i wodniki nie w relacji, albo takie, które mają kogoś na oku. Co dla Was pomiędzy dziesiątym a piętnastym czerwca? Wodniki w relacji. Wodniki w relacji mają kartę wodnika i mają, wypadła karta piątki a, pucharów. Ciekawe. A wodniki nie w relacji? Wodniki nie w relacji mają czwórkę buław. Oj, dziesiątkę pucharów, ekstra. Wodniki w relacji. Mamy energię wodnika, czyli waszą kartę. Tak jakby tutaj karty nam mówiły, tak, to jest czytanie dla wodnika, czyli to jest po prostu wasza energia. Osoby kreatywnej, osoby zmysłowej, osoby świadomej siebie, ale niekoniecznie tylko na poziomie ciała, ale po prostu swojej postaci, swojej osoby. Takiego, wiecie, no wodniki są być może najbardziej ekscentryczne ze wszystkich znaków, ze wszystkich przedstawicieli koła zodiaku.
Ale wodniki są jedyne, unikatowe i jak ktoś zna jakiegoś wodnika, to wie, o czym mówię. I to jest właśnie taka energia wasza. Natomiast jakiś wodnik albo wodniczka w relacji może mieć taką sytuację, że osoba, która jest z wami w relacji, jest w energii piątki kielichów. Piątka kielichów to może być jakiś um, chwilowy spadek formy. Może być coś takiego w kierunku, ja nie mówię, że to od razu depresja, ale jakiś dołeczek, czarny płaszcz by nam to, zna-, to znamionował. I ta osoba w tej chwili nie widzi rozwiązania w jakiejś sytuacji, być może utknęła w jakimś martwym punkcie. Widzi, jak ten kot rozlał pierwszy kielich, za chwilę domyślamy się, że rozleje drugi i trzeci. A ten smutny człowiek w tym posępnym płaszczu, zamiast zwrócić uwagę, że po drugiej stronie stoją dwa pełne kielichy, to patrzy, co jest puste, czyli coś, co nie jest już obecne w życiu tej osoby. I to nie musi dotyczyć tylko jakby specyfiki waszego związku, relacji, tylko coś być może się tej osobie nie udało, mogła ponieść jakąś porażkę, gdzieś się nie może z tego podnieść, może coś zawodowo nie pykło, może właśnie jest coś też w jakichś relacyjnych sprawach przeszłych, nie doty-, niekoniecznie dotyczących waszej relacji, co gdzieś ciąży tej osobie i może być tej osobie ciężko i źle. No i pytanie, czy wodnik będzie mógł tutaj jakoś służyć pomocą, czy no lepiej się do tego nie mieszać i e, dać po prostu spokój tej swojej osobie, dać trochę więcej przestrzeni w tym tygodniu, gdzie czasami mamy, bywa i że parę tygodni nie, nie takie, jakbyśmy chcieli, chciały i tylko od nas zależy, czy tej naszej tak zwanej drugiej połówce, chociaż ja nie lubię tego sformułowania za bardzo, a nie jestem fanką, że możemy dać tę przestrzeń, żeby ta osoba gdzieś tam się poskładała, że tak powiem, do kupy. Zusammen. A wodniki pojedyncze mają póki co no najzarąbistsze z wszystkich kart. W dziesiątce kielichów mamy tutaj taką urodzi-, u-, urodzinkową, chciałam powiedzieć, mamy taką no, urodziwą parkę młodych ludzi, którzy mają już dwójkę takich prawie w wieku szkolnym dzieciaczków i oni uciekają przed letnim deszczem. I to jest taka energia, że oprócz błękitnego nieba nic nam do szczęścia nie potrzeba. To jest energia takiego cieszenia się rzeczami, pierdołami, drobiazgami, które być może za dziesięć, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści lat będziemy wspominać jako coś, co było warte, że było w tym danym momencie czymś, wydawałoby się mało znaczącym, ale bardzo ważnym, może nawet przełomowym. Umiejętność cieszenia się z drobiazgów, umiejętność czerpania garściami z życia, umiejętność takiego, wiecie, no takie carpe diem jest w tej energii. A może jakiś wodnik zmoknie, singiel to też, więc może parasol zabierzcie w tym tygodniu.
Żartuję, ale może. A może nie żartuję. W czwórce buław mamy natomiast energię zbierania tego, co zasialiśmy. Tam w tle mamy dziewczyny na wozie drabiniastym wraz z całą gromadką wesołych rolników, którzy w święto plonów, święto zbiorów przejeżdżają przez tutaj jakieś małe miasteczko i świętują to, co udało się przez cały sezon zebrać, co jest właśnie plonem z, z ich ciężkiej fizycznej pracy. I ta dziewczyna się cieszy w, właśnie z tym wieńcem na głowie, z wiankami w dłoniach, z tego, że świętują. No i pod tym baldachimem też z kwitnących róż, kwitnących kwiatów. Tutaj nie, mamy winogrona bardziej, winogrona. Winogrona są symbolem owoców, więc po owocach ich poznacie. Może jakiś wodnik pojedynczy zdobywa jakiś owoc swojej pracy, czyli przychodzi, materializuje się coś, na co wodnik albo wodniczka długo pracował, pracowała, wyczekiwała ta osoba tej, tej nagrody i ta nagroda być może w tym tygodniu do jakiegoś wodnika dotrze. Pod baldachimem też w niektórych religiach się bierze śluby, może jakiś wodnik pojedzie na jakiś ślub, może jakiś wodnik sobie marzy gdzieś tam w skrytości serduszka o jakimś ślubie, już nie mówię, że swoim, może o jakichś zaręczynach czy też ślubie, no ale mówię do osoby pojedynczej, więc raczej to mogą być nie do końca sprecyzowane plany, ale może też pojechanie na jakąś uroczystość rodzinną albo świętowanie coś radośnie w, w gronie rodziny lub przyjaciół. No i tym optymistycznym akcentem kończymy przekaz dla bliźniąt wagi i wodnika na tydzień pomiędzy dziesiątym a piętnastym czerwca. W tym tygodniu będzie jeszcze przekaz na pełnię w okolicach środy, jeśli pamiętam dobrze, więc subskrybuj, zostaw łapkę w górę, jak masz ochotę skomentuj, wspieraj kanał, jeśli możesz i wtedy będziesz dostawać powiadomienia na bieżąco o kolejnych filmach i pewnie do usłyszenia w środę. Trzymajcie się ciepło, na razie i pa pa.